Hej, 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 witam was wszystkich moi mili, z tej strony Caldern. E, dosyć długi czas nie nagrywałem Fallouta, no postanowiłem, że w końcu e, do niego wrócę, najwyższy czas, wszakże mm, nie chcę porzuca- porzucać tej serii. E, w końcu do końca gry nie zostało już em, tak daleko. E, sądzę, że w może ośmiu odcinkach, jeśli dobrze mi pójdzie, no, wyrobię się we wszystkim i zakończę już mm, tą serię. Tak więc bez zbędnego przysłowiowego pierdolenia e, zabieram się do roboty. I tak, e, dzisiejszy odcinek poświęcę raczej, głów-, poświęcę raczej głównie na mm, wyczyszczenie Bractwa Stali ze wszystkich questików i e, zadań. E, dlatego też wyruszę em, na początek do sali treningowej i pogadam z Talusem. Tak, Talus został poinformowany, że e, udało nam się uratować jednego z jego, mm, jakby to powiedzieć, podwładnych. O, nawet on tutaj mówi. E, o ile do, jeśli sięgniecie mm, pamięcią w dosyć odległe czasy, gdy byliśmy jeszcze w The Hub, e, no, w jednym z domów ratowaliśmy dziadka. E, pewną pewną osobę, no ona wyglądała jak dziadek, bo wlekła się bardzo wolno. Tak naprawdę ona należała do Bractwa Stali i była właśnie podwładnym e, Talusa. Tak więc e, w zamian za jego uratowanie będziemy mieli dostęp do ciekawych nagród. Takich jak właśnie możecie zobaczyć. Mamy wyrzutnię rakiet, mamy pistolet laserowy, mamy supermłot oraz mamy pancerz wspomagany. Pancerz wspomagany, czyli coś, co e, lubimy najbardziej i chcemy mieć w końcu e, na sobie. Niestety w tym momencie zrezygnuję z pancerza wspomaganego. A dlaczego? No, dlatego, iż są dwa sposoby na zdobycie tego pancerza w grze. Yy, W tym momencie możemy wziąć inną nagrodę, która no, może nam się bardziej przyda. Pancerz, po pancerz wspomagany pójdziemy za chwilę, wykonamy innego questika, właśnie tego drugiego. Młotem nikt nie walczy u nas, pistolet laserowy jest dosyć hałowy, więc wyrzutnię rakiet wezmę. Jak, jak to na ogół właśnie robię. Dodatkowo skosiliśmy tysiąc pięćset punktów doświadczenia. No, nie mało, muszę przyznać, nie mało.
Dobra. Mm, nie wiem, czy... Ile mam kapsli? To jest y, ważna kwestia. Mam jedenaście tysięcy. No cóż, przydałby tu się jakiś handlarz. A ja nie pamiętam za bardzo, y, kto tutaj mógłby być handlarzem. Sprawdzimy jego, czy ma jakieś kapsle. Niestety nie. No cóż, może sobie... Dobra. Eee, Do niego jeszcze wrócimy. Handlarza raczej takowego nie widzę i raczej nie, nie wiem, czy tu był jakiś. A szkoda. No mamy jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy kapsli, więc powinno to wystarczyć na co nieco. Jedziemy na trzecie piętro, o ile dobrze pamiętam. Za chwilę zobaczę. Nie, jednak nie trzecie. Które to było piętro? Drugie czy czwarte? Może czwarte. Nie, jednak nie. No to jednak drugie. Zawsze się na końcu trafia tam, gdzie się chce e, ostatecznie trafić. No, e, to tu, tak, dokładnie tu już widzę e, salę, za którą się rozglądam. A mianowicie chodzi o salę operacyjną. Operacyjną, gdzie będziemy mogli wykonać kilka e, przydatnych operacji. Oczywiście nie za darmo, dlatego też przez całą grę Fallouta ciułamy, ciułamy te kapsle, aby było nas stać na e, zrobienie owych operacji. No dobra, to w takim wypadku jeszcze tylko się rozejrzę. Tak, na pewno dodamy percepcję o jeden, na pewno dodamy inteligencję o jeden. Zręczność mamy na maksa, więc odpada. Percepcja, inteligencja, no i pozostałe już, jeśli nam starczy. E, co ci dolega? Czy przeprowadzacie operację oczywiście? Szczegóły, koniec, dobra. No i wyskakuje nam lista operacji, których mo-, którym możemy się poddać. No i od razu nie czekając, od razu tak, percepcja, będzie nas to kosztowało cztery tysiące kapsli. Drogo, ale bierzemy. Dobrze, moi mili. E, pozwoliłem sobie e, podnieść e, percepcję oraz inteligencję o jeden punkcik. Niestety na pozostałe nas e, na razie nie stać. E, Pominąłem to podnoszenie i tą rozmowę, ponieważ miałem problemy z, na-, z nagrywaniem. Fraps mi nie chciał zacząć, e, wyła-, nie chciał, um, zacząć mi wyłapywać nagrywania podczas tych rozmów i, i, i no coś dziwnego, bo w każdym bądź razie udało się, zaczął nagrywać po zrobieniu dwóch operacji, czyli inteligencji na dziewięć oraz percepcji również na dziewięć. Inteligen-, inteligencja kosztowała sześć tysięcy kapsli, percepcja, jak zapewne widzieliście wcześniej, cztery tysiące kapslet, czyli to już jest łącznie dziesięć, mi został tysiąc, zostało tysiąc kapsli. Jeśli chcemy podnieść sobie pozostałe statystyki, no musimy pociułać jeszcze trochę, ponieważ tam te statystyki kosztują po trzy, po dwa tysiące, tak więc e, musimy jeszcze ze cztery czy sześć tysięcy, cztery, pięć tysięcy jakoś e, sobie uzbierać. Dobra, na tym piętrze to już chyba wszystko. Niech no się rozejrzę. Tak, dobrze, dokładnie. To już wszystko. Polecam zbierać jeszcze te kapsle, jeśli uzbieramy, to wrócić i mm, dokonać pozostałych operacji. Tak czy inaczej, dzięki temu, że intelekt mam teraz na dziewięć, będę dostawał więcej punktów, mm, więcej punktów umiejętności na level, a dzięki percepcji rzecz jasna będę lepiej strzelał na odległość. Dobra, jedziemy na, pie-, na trzecie piętro, gdzie już wcześniej byliśmy. I idziemy z, złożyć nasz pancerz wspomagany. Jak widzimy, tu mamy pokój. No i na jednym ze stołów leży właśnie, leżą części do pancerza wspomaganego. Pogadamy z mechanikiem, który tutaj urzęduje. Dokładnie, tu się dowiadujemy od niego, że on ma jeden pancerz, który leży właśnie na stole, na zbyciu, tyle że brakuje jednej części, motywatora skurczowego. Spytamy go się, gdzie możemy coś takiego dostać. No, dokładnie, on nam powiedział, gdzie możemy spróbować dostać owy motywator skurczowy, tak by pancerz wspomagany w całości można było złożyć. No, innymi słowy, idziemy ponownie na pierwsze piętro. Na pierwsze piętro do magazynów.
No, lekkie ścinki, już jestem przyzwyczajony. Dobra. Tu są magazyny, jak widzicie, skrzynie z zaopatrzeniem i tym podobne, strażnicy przy drzwiach. I musimy pogadać z Michaelem. O, z nim już gadaliśmy przed chwilką dosłownie. No i pytamy się o motywator skurczowy. W tym wypadku musimy dysponować dosyć wysoką retoryką, aby móc go mu wyperswadować to, iż potrzebujemy tego motywatora. No i co nieco skłamać. Rzecz jasna. Tak, niby wyrzutnie rakiet możemy pobrać od, od, od właśnie dzięki temu, że Talus nam dał takie uprawnienia, ale my potrzebujemy jeszcze motywatora skurczowego. O, dokładnie. Oczywiście kłamiemy. On patrzy na papiery, ale oczywiście w papierach tego nie ma. Wybieram ostatnią opcję tym razem dzięki wysokiej właśnie retoryce. No i dzięki temu motywator skurczowy powinien wpaść w nasze łapy. Tak, dokładnie jest. Niewielki element mechaniczny, motywator skurczowy. Dobra, jest ładnie, jest ładnie. Tego nam właśnie było y, potrzeba do... Tego właśnie było nam trzeba do złożenia y, pancerza wspomaganego. Jeszcze zerknę tylko, ile naprawy mam. Jest ok, ponieważ będziemy musieli jeszcze sami naprawić ten pancerz. siedemdziesiąt trzy nie jest najgorzej. Powinno nam w zupełności wystarczyć. Pędzimy do niego z powrotem. <clears throat> No i mówimy mu, że mamy motywator skurczowy. Ok, on nam dał jeszcze, z tego co pamiętam, książkę, ponieważ sam nam nie złoży owego pancerza. Tak, dokładnie, musimy ją przeczytać. To jest poradnik, jak samemu złożyć właśnie pancerz mm, wspomagany. Po ukończeniu radosnej lektury mm, możemy zabrać się do naprawy właśnie pancerza wspomaganego. Mam nadzieję, że nam to się uda. Tak, dokładnie. Zyskujemy pięćset punktów doświadczenia dodatkowo. Niestety, o ile dobrze mi się wydaje, mamy zbyt, zbyt dużo rzeczy przy sobie, ale sprawdzimy. Tak, dokładnie. Dysponuję zbyt dużym obciążeniem. Więc, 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 więc wyrzucimy co nieco. Na początek wyrzucimy minigana oraz rakietnicę. Oczywiście my to za chwilę podniesiemy, będziemy w stanie, ponieważ pancerz wspomagany... O, jeszcze nie możemy, no proszę. Pancerz wspomagany nam podniesie siłę o trzy chyba punkciki, jak, o ile się nie mylę. Jeszcze nie mogę, no co jest, ile to ustrojstwo waży? Co ja mam tu jeszcze przy sobie, co mógłbym wypieprzyć? No, trochę ogniw, one są bardzo ciężkie. <laughs> Nadal nie mogę, no paranoja. Dobra, rozbiorę się całkowicie. No, nareszcie. A, i tak, idziemy na sam dół. I ma, tak, w naszym ekwipunku, o, w końcu pancerz wspomagany, który później będziemy mogli rzecz jasna zmodernizować na jeszcze lepszy. Oczywiście ikonka z menu głównego pancerza. Pyk, o i tak, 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 dokładnie tak. Posiadaliśmy sześć siły. Aktualnie mamy dziewięć dzięki pancerzowi, ale dzięki operacji, którą mam nadzieję jeszcze przeprowadzimy, nasza siła podskoczy do dziesięciu. Tak więc widzicie, da się wymaksować, po, da się postać wymaksować to całkiem ładnie. Teraz podniesiemy, podniesiemy e, cały sprzęt, który wyrzuciliśmy. Bez problemu możemy to zrobić tym razem już. No i tak, snajperkę możemy już, po, po, możemy jej się pozbyć już. E, możemy sobie ustawić bez problemu plazmówkę w łapie. Wszakże nie dysponujemy jeszcze jakimś super, jakąś super celnością z broni energetycznej, ale no już wystarczającą, żeby zrobić niemałe kuku naszym oponentom. Dobrze. Gdy już posiadamy pancerz... Wow, tam coś zostawiłem. Ogniwa termojądrowe.
Obciążenie jest maksymalne. No nie, no co takiego. Znowu jaja sobie robicie. Dobra, będę musiał chłopakom coś oddać. Tylko co mogę im oddać? Tycho, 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 tycho. Tobie mogę oddać na pewno snajperkę. Mi się już nie przyda. I mogę ci oddać cały zapas amunicji. Będziesz teraz pruł ze snajperki właśnie. Mm. Jeszcze coś mógłbym ci oddać. Pancerz. Oczywiście. Wyciągnij najlepszą broń, dokładnie. On teraz powinien ze snajperki korzystać. Podniesione, podniesione wszystkie, dobra. Co ja bym zrobił bez tych ogniw? Oj, najbardziej wartościowa broń. Dobrze. I tak, jesteśmy przy okazji od razu na e, trzecim piętrze, więc wejdziemy do mm, pewnego rodzaju biblioteki lub archiwum, tak to można nazwać. Będziemy musieli pogadać tutaj z jedną osobą, tylko nie pamiętam, która to jest. Vire, to jest chyba ona.
Greetings. It's a fine day for learning.
Tak, dokładnie.
Can I help you?
Ona jest głównym skrybą. My potrzebujemy pewnych techni- informacji technicznych
What can I help you with?
o chorobie popromiennym,
Between the nuclear and biogenic weapons used in the war, it's surprising we don't have...
mutacji.
All the mutants I've studied have been sterile. They can't breed with another. Here, take this holodisk. It's got copies of...
Tak, dostajemy od niej holodysk. Holodysk, który mm, należy no niezwłocznie przeczytać, jako że informacje w nim zawarte później nam się przydadzą. Zdecydowanie tak, do rozwiązania jednego questika na inny sposób. Czytamy, przy okazji dostaniemy rzecz jasna sto punktów doświadczenia. No i teraz już, gdy yy, przestudiowaliśmy właśnie owy holodysk, yy, tu już nic nas na tym piętrze nie trzyma. Możemy udać się chyba bez problemu na piętro ostatnie. Dokładnie tak. Będziemy musieli pogadać z Maxonem, jednym ze starszych. Jak ja mam obciążenie? dwieście dziewięć, dobra, nie jest źle. No to tak, pogadajmy z nim.
Well, youngster, Cabot said you wanted to talk. Look, I'm Uh, I'm pretty... Well, the merchants from the hub told us a bunch of caravans disappeared on their way up north.
Murtwi... Tfu, mur... Mówimy mu o wszystkim, co przeżyliśmy na powierzchni od czasów, no, od początku naszej przygody.
I think there's another in the mountains. The others, well, they don't want to act until they're sure.
Oni tutaj wiedzą, ponieważ raporty im zostały składane.
Then you understand the problem. To survive, we need someone who knows the outside. Good. Anything else you need to add? Well, I suggest you talk to
Tak, zostaliśmy, dostaliśmy zadanie, w którym musimy iść zbadać północne regiony kraju, jako że no, dzieją się tam dziwne rzeczy. Przy okazji spytaliśmy go się, czy możemy dostać jakąś dodatkową broń, do, aby nam łatwiej było, rzecz jasna. Tu mamy na przykład karabin snajperki, snajperski, którego nie potrzebujemy, wyrzutnię rakiet, którą już posiadamy, pistolet laserowy, tak jak mówiłem, jest dupny. Rękawicy wspomaganej jeszcze nie mamy, więc weźmiemy, a ona nam się przyda, e, jeśli chodzi o sprzedaż, ponieważ nikt raczej e, nie będzie jej u nas używał. No dobrze, to nie pozostaje nam teraz nic innego, jak udać się na północ i zbadać mm, tereny, e, które tam są i mm, ewentualnie jeśli będzie się działo coś niepokojącego, to wrócić i zdać raport. No, ścinki, rzecz jasna, ścinki. Wyglądamy już porządnie, pancerz wspomagany, tak więc e, raczej nie będziemy musieli się bać e, większości oponentów, którzy staną aktualnie na, nam na drodze. No i ładnie, jesteśmy z powrotem na powierzchni. O ile dobrze pamiętam, nie będziemy mieli pokazanej, e, pokazan-, znaczy zaznaczonej na mapie lokacji, do której musimy się udać. Musimy ją sami odnaleźć, dokładnie tak. Ona jest gdzieś na północy, po lewej stronie od e, krypty trzynastej, czyli tam, gdzie zaczynaliśmy grę. Chyba bardziej w lewo jeszcze musimy odbić. No i jakiś atak, e, co nas tu e, próbuje napaść. Oj, skorpion, rad skorpion. Bez broni go próbujemy nałożyć. Nasi towarzysze go i tak się pozbędą. Tak jak mówiłem. Po co marnować, no, amunicję termojądrową na no, już małe zagrożenie, ponieważ skorpiony nam dużo już nie, nie będą mogły zrobić. Jest kolejny atak. Wow, no i tu już mamy do myślenia. Zaatakowali nas supermutanci.
Tak więc lepiej się ich pozbyć jak najszybciej. No właśnie, ten ma minigana, trzeba się go pozbyć, aby nie zagroził naszym towarzyszom. Uj, wszyscy mają minigany. No to to może nieźle e, zagrozić naszym towarzyszom, tak jak już mówiłem. Uff, wszedł krytyk, ładnie. osiemdziesiąt cztery punkty doświadczenia. <clears throat> Muszę jakieś agro skupić na sobie. Aj, Ian, jak zwykle, koniec amunicji, co nie? Dobra, jeden z głowy. Odsunę się, aby tamten nie trafił z minigana naszych. Tak myślałem, że mam miotacz ognia. Tak, Ian, tak, bardzo fajnie. Tylko co ja mam teraz zrobić? Kiedy tak stanąłeś, no to ten typek z miotaczem ognia może cię zmieść dosłownie. Oj, pudło. Dobra, leży martwy. Został tylko jeden. No, prawie dwa tysiące punktów doświadczenia za nich nam poszło. Trzeba uważać na supermutantów, trzeba uważać, szczególnie już w tych etapach gry, tak jak widzicie. Oni już dysponują, no, yy, niesłabym orężem. Nasi towarzysze mogą łatwo polec nad naporem. No, mamy maksymalne obciążenie. Miotacze ognia same mieli. No właśnie, jakby któryś został trafiony, to pochodnia by została, tylko pochodnia.
Dobra, rakietnicę oddamy. Rękawicę wspomaganą również. Tego minigana. Ian i tak z tego nie może korzystać. No, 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 szybko. Dobra, jeden miotacz ognia. Pójdzie wszystko na handel. Jak tylko uda nam się to podnieść. No, tego już się nie uda. Dobra, mniejsza o to. To, co mamy, to sprzedamy. I tak wszystko, co posiadamy, jest warte niemałej kasy. No dobrze, gdzie oni są? O, jest, nareszcie. Tak jak widzicie, daleko na północy. Dalej nie wchodzimy, od razu wam mówię. Mieliśmy przyjść tylko się rozeznać, wykonać mały zwiad, więc wystarczy, że wejdziemy do teren tego, tej lokacji i możemy od razu wracać. Jest to baza wojskowa. Udajemy się z powrotem prosto do bractwa, zdać raport. Możemy, fakt faktem, możemy wparować od razu do tej bazy, ale po co? Skoro jeśli zdamy raport, to dostaniemy dodatkowe punkty doświadczenia, to raz. Po drugie, jak nam dobrze pójdzie, to dostaniemy wsparcie, ale tylko i wyłącznie na powierzchni, w środku bazy już niestety nie, ale na powierzchni dostaniemy wsparcie trzech czy czterech paladynów, co jest również siłą, z którą należy się liczyć i nam w znacznym stopniu pomogą.
Hello again. What do you got?
No to przekazujemy mu wszystkie informacje.
Finally. So, uh, what is your alternative?
Okej, dobra. Dostaliśmy teraz inne zadanie. Kolejne zadanko, żeby przekonać Radę Starszych, iż trzeba podjąć jakieś działania. Przy okazji dostaliśmy również tysiąc pięćset punktów doświadczenia za wykonanie właśnie tego zwiadu. Pędzimy, pędzimy szybko. No i dobrze, mówimy, mówimy, co tam nam na sercu leży.
I wpada nam kolejne tysiąc pięćset punktów doświadczenia. Udało nam się ich przekonać, iż trzeba coś z tym zagrożeniem ze strony mutantów jak najszybciej zrobić. Teraz już, no, z tego co mi się wydaje i z tego co pamiętam, mm, wykonałem, wykonałem chyba wszystko, co było do zrobienia w Bractwie Stali. Możemy spokojnie opuścić już z czystym sumieniem właśnie ich, ich, ich bunkier. Ale ja w tym miejscu się pożegnam. Wrócę w następnym odcinku. Poza nagrywaniem pójdę i sprzedam wszystkie fanty, które posiadam i zrobię pozostałe dwie operacje, żeby was już tym po prostu nie zanudzać. I zaczniemy od następny odcinek od ataku na właśnie na bazę wojskową, bazę przejętą przez supermutantów. No i cóż, komentujcie, subskrybujcie, do usłyszenia wkrótce, trzymajcie się i na razie.